Holandia kojarzy nam się z tulipanami, malowniczymi krajobrazami pełnymi wiatraków, licznymi rodzajami serów, chodakami, ulicami pełnymi rowerów, kanałami i coffee shopami. Ale Holandia to też spotkanie ze sztuką na najwyższym poziomie. Rembrandt, Van Gogh, Bosch, Hals, Vermeer van Delft, Van Eyck to tylko kilka nazwisk z niezliczonej palety holenderskich artystów, których dzieła prezentują wspaniałe galerie sztuki i muzea. Jednym z najwspanialszych jest Rijksmuseum, Muzeum Państwowe w Amsterdamie. Istnieje od ponad 200 lat, często nazywane Muzeum Niderlandów. W rzeczywistości jest to najciekawsze i najbogatsze, jeśli chodzi o kolekcję, muzeum w tym kraju, ale też z całą pewnością jedno z najlepszych muzeów na świecie. Już sama bryła budynku zwraca uwagę. Jego architektem był sprowadzony do stolicy z południa kraju Petrus Cuypers. Był to pierwszy architekt w nowoczesnej Holandii, który poszukiwał stylu narodowego. Budynek ten przez pomieszanie stylów, zafascynowanie historią, gotykiem i renesansem oraz dążenie do lekkości ma wiele wspólnego z budynkami w Krakowie z końca XIX wieku. Okazały budynek muzeum jest sam w sobie dziełem sztuki i znajduje się na liście dziedzictwa UNESCO. Trwający 10 lat remont odświeżył imponującą, oryginalną konstrukcję i dodał nowe elementy, między innymi ogromny hol wejściowy ze szklanym sufitem. Za 21 euro od osoby kupujemy z trudem zarezerwowane wcześniej bilety. Niestety plan, który otrzymaliśmy w kasie, niewiele pomógł nam w odnajdywaniu interesujących nas dzieł. By przejść z jednej sali do drugiej, czasami trzeba było przejść na niższy poziom, by ponownie wejść na to samo piętro. Ale co tam? Przed nami słynne dzieła holenderskiego malarstwa, które trzeba zobaczyć choć raz w życiu. Historia muzeum sięga 1800 roku, kiedy to zostało otwarte jako Narodowa Galeria Sztuki Muzeum pod nazwą Nationale Kunstgalerie w Hadze. 8 lat później zostało przeniesione do Amsterdamu. Dokonał tego król Ludwik Napoleon, brat Napoleona Bonapartego. W 1815 roku król Niderlandów nadał mu jego obecną nazwę, a w 1885 zbiory zostały przeniesione do obecnego budynku.
Kolekcja muzeum ilustruje historię Holandii, od średniowiecza po współczesność. Muzeum posiada ponad milion dzieł sztuki, z których wiele pochodzi z XVII wieku, złotego okresu w dziejach Holandii. Pomieszczenia są podzielone tematycznie. Zaczynamy od wspaniałej kolekcji ceramiki Delft Blue. Cała kolekcja liczy 7250 obiektów podzielonych na porcelanę, majoliki, fajans i kamionki. Zbiory porcelany miśnieńskiej pochodzą m.in. od Fritza Mannheimera, który zakupił je od niemiecko-żydowskiej pary Franza i Margarete Oppenheimerów. Rijksmuseum posiada też jedną z najważniejszych kolekcji porcelany Meissen, prezentowanej poza granicami Niemiec. W muzeum są też kompletne kolekcje miniaturowych wyrobów ze srebra i szkła oraz imponująca zbrojownia i pokaźna kolekcja modeli statków. Biblioteka Cuypersa jest największą i najstarszą biblioteką historyczną w Holandii. Po odnowieniu została w pełni przywrócona do dawnej świetności. Publiczność ma okazję podziwiać wspaniałą czytelnię, a także korzystać z biblioteki. Unikalne domy lalek przedstawiają obraz codziennego życia w XVII wieku. Rijksmuseum ma 3 domy lalek, które dają obraz, jak kiedyś były umeblowane bogate domy. Najsłynniejszy należał do zamożnej Petroneli Oortman z Amsterdamu. W XVII wieku domy lalek nie były zabawkami. Były kobiecym hobby, odpowiednikiem gabinetów kolekcjonerskich mężczyzn. Wszystkie jego części zostały wykonane dokładnie w takiej samej skali i przy użyciu tych samych materiałów, co ich regularne odpowiedniki. Ten dom lalek kosztował tyle samo, co prawdziwy dom nad kanałem. Muzeum nie pozostawi nam wyboru. W zbiorach galerii znajdują się tysiące eksponatów, więc dokładne zwiedzanie muzeum może zająć nam nawet kilka dni. Jeżeli przyjechaliśmy do Amsterdamu tylko na krótką wycieczkę, nie znajdziemy czasu, by zobaczyć wszystko. Warto zatem skupić się na najwybitniejszych dziełach. Nawet taki wybór stał się nie lada wyzwaniem, ale próbujemy. Jesteśmy w Galerii Honorowej. To tutaj znajduje się kilka najsłynniejszych dzieł malarstwa niderlandzkiego. Pierwsze dzieło Rembrandta na naszej trasie, portret Tytusa w stroju mnicha z 1660 roku, przedstawiający syna artysty, Tytusa van Rijna.
Tuż obok autoportret mistrza z 1661 roku. Dzieł tego artysty poszukują tutaj wszyscy i nie bez powodu. Bo Rembrandt Harmenszoon van Rijn był największym artystą Niderlandów, genialnym malarzem wymykającym się regułom epoki, w której tworzył. Dotknięty licznymi osobistymi tragediami. Niegdyś zamożny, po śmierci pochowany w nieoznakowanym grobie nędzarza. Ale zacznijmy od początku, bo to ciekawa postać. Urodził się w 1606 roku w Lejdzie, w rodzinie właściciela wiatraka i córki piekarza. W tym mieście spędził ćwierć wieku. Dopiero potem przeniósł się do Amsterdamu, gdzie rozpoczął wielką karierę malarską. Artysta nigdy też nie wyjechał poza Holandię. To jeden z najwybitniejszych malarzy w sztuce holenderskiej Złotego Wieku, okresu, w którym kultura, nauka, gospodarka, potęga militarna i wpływy polityczne Holandii osiągnęły apogeum. Uważany również za jednego z największych artystów europejskich i światowych. Obraz Syndycy cechu sukienników to jeden z ostatnich dzieł Rembrandta. Obraz został zamówiony w 1662 roku przez 6 członków amsterdamskiej gildii sukienników. Sama kompozycja obrazu ujęta jest w widoku od dołu, ponieważ zgodnie z pierwotnym zamiarem dzieło miało być umieszczone na dużej wysokości. Efekt taki miał też potęgować wrażenie wyższości i pychę władzy. Kolejne dzieło Rembrandta, Żydowska narzeczona. Do dzisiaj trwają dyskusje, kto jest przedstawiony na płótnie. Dzieło często występuje pod tytułem Portret dwóch osób ze Starego Testamentu. A to Nocna Straż Rembrandta, zdecydowanie najsłynniejszy obraz tego niderlandzkiego artysty. Obraz stanowił punkt zwrotny w twórczości artysty, gdyż od tego momentu zauważa się stopniową rezygnację ze ścisłej inspiracji nurtem realizmu i zainteresowanie mrokiem i tajemniczością. Obraz został namalowany w 1642 roku na jedną z sal spotkań amsterdamskiej Straży Obywatelskiej. Rembrandt był pierwszym artystą, który namalował portret grupowy z postaciami w akcji. Na płótnie została przedstawiona kompania Straży Obywatelskiej z połowy XVII wieku. Obok grupy mężczyzn w centralnej części obrazu znajduje się kobieta, która według pogłosek przedstawia już wówczas zmarłą żonę artysty. Niestety ze względu na jego konserwację dzisiaj możemy spojrzeć na to dzieło tylko z daleka i to przez szybę. Ile warte są obecnie dzieła Rembrandta? Jego obrazy wyceniane są obecnie na dziesiątki, a nawet setki milionów euro. Wartość najsłynniejszego z nich, Straży Nocnej, szacuje się na ponad 500 milionów euro.
Portrety nowożeńców Martin i Opien zajmują honorowe miejsce obok Straży Nocnej. Co sprawiło, że te dwa dzieła przyciągają wzrok zwiedzających? Ten obraz, a właściwie dwa połączone ze sobą portrety, znalazły się w kolekcji Rijksmuseum stosunkowo niedawno, bo dopiero w 2016 roku. Wtedy to Francja i Holandia dokonały wspólnej transakcji, kupując dwa duże portrety Rembrandta, warte łącznie 160 milionów euro od francuskiej gałęzi rodziny Rothschild, jednej z najzamożniejszych i najbardziej wpływowych rodzin na świecie. Oba kraje nabyły dzieła razem ze względu na ich wysoką cenę. Po raz ostatni dzieła można było podziwiać podczas wystawy zorganizowanej w 1956 roku. Przed renowacją dzieła prezentowano w Luwrze. Dzisiaj możemy obejrzeć je w Rijksmuseum. A to Wesoły pijak Fransa Halsa. Hals należał do największych portrecistów i malarzy obyczajowych. W sztuce niderlandzkiej XVI i XVII wieku sceny rodzajowe, których bohaterami były postacie pochodzące z ludu, stanowiły ważny element twórczości każdego liczącego się malarza. Nie inaczej było z Halsem, który bardzo często w swej twórczości zacierał granice pomiędzy portretem a scenami z życia. Kolejne dzieła Halsa, Marynowane śledzie oraz portret Nicolaesa Hasselaera. Przed nami pejzaż zimowy z łyżwami Hendrika Avercampa. Nie ma wątpliwości, że Holendrzy są silnie związani ze sportem zimowym, jakim jest łyżwiarstwo. Ilustruje to także obraz Avercampa, który przedstawia tłum ludzi jeżdżących na zamarzniętej rzece. Na obrazie można dostrzec także grających w minigolfa, dzieci ślizgające się na lodzie, a także rybaków. Dzieło zostało w całości zainspirowane obrazem Petera Bruegla pod tytułem Zimowy pejzaż z łyżwiarzami i pułapką na ptaki. I zdaniem ekspertów jest dużo lepsze od stworzonego 50 lat wcześniej oryginału.
Ponownie Rembrandt. Portret kobiety, prawdopodobnie Marii, żony artysty, wykonany w roku 1639. To jedno z tych dzieł, gdzie niemal namacalnie możemy zobaczyć kunszt mistrza. Namalowane koronki, perły, srebro, złoto wydają się niemal rzeczywiste. Kolejne sale i kolejne dzieła. Portret młodej pary Fransa Halsa. Portret przedstawia bogatego kupca Izaaka Massa i 30-letnią córkę burmistrza Haarlemu Beatrix van der Laan. Panna z dumą prezentuje ślubny i zaręczynowy pierścionek na serdecznym palcu prawej dłoni. Jednocześnie jej ręka spoczywa na ramieniu męża, co ma symbolizować miłość i bliskość. Pan młody trzyma prawicę na sercu, dając tym wyraz swej miłości i wierności. Jacob van Ruisdael, autor obrazu Wiatrak Wijk. Kolejne dzieła mistrza Rembrandta. Kamienny most, Stara kobieta czytająca, Jeremiasz opłakujący zburzenie Jerozolimy. A to już Willem Claesz, martwa natura ze złoconym kielichem. Na stole nakrytym zielonym obrusem i dwiema lnianymi serwetami z adamaszku wystawione są cynowe talerze z chlebem i cynowe naczynie z ostrygami, kieliszek z czerwonego wina, szklany dzbanek na oliwę lub ocet, srebrna solniczka, szklanka białego wina, złocony srebrny puchar, cynowy dzbanek i leżący na boku Berkhemer. Przed naszymi oczami zagrożony łabędź Jana Asselina. Motyw łabędzia bardzo często pojawiał się w renesansowym malarstwie. Ptak broniący swojego gniazda ma być personifikacją Johna de Witta. Polityk walczył z wrogami Holandii przez całe swoje życie i to właśnie dzięki temu zapisał się w historii kraju jako swoisty bohater narodowy. Pomimo nieprawdopodobnej ilości dzieł światowego malarstwa poczuliśmy niedosyt. Rijksmuseum w swoich zasobach ma wiele obrazów genialnych artystów, których nie mogliśmy jednak zobaczyć. Co prawda ilość dzieł Rembrandta czy Halsa nas pozytywnie zaskoczyła, o tyle dzieła Van Gogha czy Jana Vermeera stały się dla nas niedostępne. Zabrakło nam światowych dzieł jak Mleczarka, Uliczka.
Kobieta w błękitnej sukni czy List miłosny, które są własnością Rijksmuseum, a aktualnie zostały wypożyczone do innych muzeów. Na szczęście po wielu niepowodzeniach udaje nam się odnaleźć w licznych salach jeden jedyny obraz Vincenta van Gogha, jaki znajduje się obecnie na wystawie. Jest to autoportret w szarym pilśniowym kapeluszu. Van Gogh pokazał się jako modnie ubrany Paryżanin. Był wówczas silnie zainspirowany francuskim barwnym malarstwem i chciał wypróbować je w swojej twórczości. Malarza nie było stać na wynajęcie modelki, więc skorzystał z lusterka i wyobraźni. To jednak wystarczyło, by stworzyć dzieło zachwycające ludzi na całym świecie od setek lat. Kto będzie miał już dosyć malarstwa, zapewne z przyjemnością odwiedzi trzecie piętro, gdzie znajdzie sztukę najnowszą i wyjątkowe dzieła sztuki użytkowej. Co ciekawe, dopuszczalne jest fotografowanie wszystkich, nawet najcenniejszych dzieł w muzeum, za wyjątkiem, uwaga, właśnie eksponatów na trzecim piętrze. Po kilku godzinach opuszczamy Rijksmuseum. I jak to zwykle bywa, nawet najlepszy aparat czy filmowy kadr nie pokaże nam niezwykłości zebranych tu dzieł. Jedno jest pewne, to obowiązkowy punkt odwiedzin dla miłośników sztuki, bo Rijksmuseum olśniewa pięknem kolekcji. Lecz urodę i finezję ciężko ubrać w słowa, bo opisać sztukę jest sztuką. Dziękujemy za obejrzenie filmu. Jeżeli Ci się podobał, subskrybuj nasz kanał, zaglądaj na Instagram i Facebooka. Dzięki temu będziesz otrzymywać powiadomienia o naszych nowościach.